Cześć, resuscytacja krążeniowo-oddechowa, BLS, osoba dorosła, bez AED i bez apteczki. Zaczynamy! Bezpieczeństwo własne omówiliśmy sobie wcześniej. Każdy kurs pierwszej pomocy wszystkim kojarzy się właśnie z tym, że będziemy mieli uciskanie klatki piersiowej. Zgadza się. Wy też na tym kursie będziecie mieli uciskanie klatki piersiowej. Ja pokazuję Wam te podstawowe zabiegi, a na kursie dołożymy jeszcze dodatkowe specjalistyczne elementy. Ale do brzegu. Najpierw omówię każdy poszczególny element, o co w tym wszystkim chodzi, a następnie pokażę Wam w całości, jak to powinno wyglądać bez omawiania. Zaczynamy. Spotkałeś osobę, która leży na ulicy. Oczywiste jest to, że trzeba do niej podejść. Zanim do niej podejdziesz, dbaj o własne bezpieczeństwo. Załóż rękawiczki. Ja akurat je mam w takim małym bryloczku. Albo przy kluczykach do samochodu przypięte, albo przy plecaku. Zawsze gdzieś ten mały bryloczek mam pod ręką, ponieważ dbam o swoje bezpieczeństwo i nie chcę mieć kontaktu z wydzieliną czy z krwią osoby, której mam udzielić pomocy. Halo, halo, co się stało? Otwórz oczy. Potrząsam za ramiona. Nie ma odpowiedzi. Osoba się nie poruszyła. Czyli w tym momencie mogę stwierdzić, że osoba jest nieprzytomna, czyli jest w bezpośrednim stanie zagrożenia życia. Wołam głośno: halo, niech ktoś tutaj przyjdzie, niech mi ktoś pomoże. W ten sposób zwracam na siebie uwagę. Być może usłyszy mnie ktoś, kto mieszka obok, być może wyjdzie ktoś z pobliskiej firmy czy szkoły i pomoże mi w tych moich czynnościach. Jeżeli znalazłem kogoś, ktoś przyszedł, to fajnie, pokazuję palcem: ty, tak, właśnie ty w czerwonej bluzie, co się gapisz, dzwoń pod numer 112 lub 999 i powiedz, że mamy osobę nieprzytomną. Zrozumiałeś? Okej, dzięki. Jak zadzwonisz, to mi powiedz, że odebrali, że przyjęli zgłoszenie. A ja przechodzę do dalszych czynności. Udrożnienie dróg oddechowych. Zanim udrożnisz drogi oddechowe, spójrz na usta. Zobacz, czy nie wystaje tam jakiś kawałek jedzenia, czy nie wystaje tam jakaś chusteczka, czy nie ma jakiegoś po prostu ciała obcego. Jeżeli nie widzisz, to możesz przejść do udrożnienia Metodą czoło-żuchwa, czyli jedną rękę połóż na żuchwie, a drugą połóż na czole. Mamy żuchwa, mamy czoło. Odchyl głowę do tyłu tyle, ile idzie. Zauważyłeś? Ruch? Zgadza się. W tym momencie język odsunął się od tylnej strony gardła, co pozwoliło udrożnić drogi oddechowe. Jeżeli mamy wykonane te nasze A, czyli udrożnienie dróg oddechowych, przejdźmy do naszego B, czyli sprawdzenia oddechu. W jaki sposób to zrobić? Najprostszą metodą jest pochylić się nad poszkodowanym. Jedną rękę, jeżeli jest to możliwe, położyć sobie tutaj na brzuchu klatce piersiowej i patrzysz, czy unosi się klatka piersiowa, czy słyszysz wydmuchiwane powietrze i czy czujesz to wydmuchiwane powietrze. Sprawdzenie oddechu trwa 10 sekund. Przez 10 sekund patrzę, słucham i czuję. Jeżeli nie widzę, nie słyszę i nie czuję, to znaczy, że nasz poszkodowany nie oddycha. Jeżeli wyczułem jeden, ledwie wydobywający się oddech, to znaczy, że ten oddech nie jest prawidłowy. Ocena krążenia, czyli nasze C. Nie widzę ruchów żadnych tutaj, nie rusza rękoma, czyli oznak krążenia nie ma. Co do badania tętna, to tak jak powiedziałem na kursie w części praktycznej, kiedy będziemy przechodzili do zaawansowanych zabiegów, tego się nauczysz. Wiemy już, że nasz kolega, którego poprosiliśmy, zadzwonił po zespół ratownictwa, oni jadą. Ja, nie tracąc czasu, zacznę uciskać klatkę piersiową. Przypominam, nie mamy dostępnego AED i nie mamy dostępnej żadnej apteczki. Dlaczego rozebrałem? Dlatego, żeby uwidocznić sobie klatkę piersiową. Klatka piersiowa musi być goła. Jeżeli jest to kobieta, stanik ściągamy, rozcinamy, rozpinamy, tak żeby uwidocznić sobie klatkę piersiową. Pozycja, nie moja, ale poszkodowanego, musi być taka, że on leży na płaskim, na twardej powierzchni. Jeżeli do zatrzymania krążenia doszło na łóżku, na jakimś miękkim materacu, zdejmij poszkodowanego, połóż na ziemi. Leży na ziemi, klatka uwidoczniona. Trudne pytanie. Gdzie jest klatka piersiowa? Prowadzimy szkolenia od 20 lat i uwierzcie mi, że każdy coś innego powie o tym, gdzie jest klatka piersiowa. Klatka piersiowa to jest ostatnia para żeber i obojczyki. Czyli tu mamy klatkę piersiową. Ułożenie rąk do uciskania klatki piersiowej.
Lewa, prawa, lewa na prawej, prawa na lewej, nie ma znaczenia. To ma być Tobie wygodnie, ale ma znaczenie to, którą częścią dłoni uciskasz. Tylko ta część ma uciskać klatkę piersiową. Ręka ma być położona na środku klatki piersiowej. Środek klatki piersiowej, czyli na mostku. Palce maksymalnie, na ile to jest możliwe, unieś ku górze. Dołóż drugą rękę tak, aby było Ci wygodnie, palce maksymalnie uniesione ku górze. Odchyl się do tyłu. Łokcie proste. Staraj się mieć kąt prosty. Pochyl się nad poszkodowanym, tak żebyś maksymalnie wykorzystał ciężar swojego ciała, żeby łatwiej było Ci uciskać klatkę piersiową. Widzimy pozycję? Świetnie. I mamy omówioną pozycję. To, co wspomniałem, że nie mamy żadnej apteczki. Jeżeli nie mam żadnej apteczki, nie mam żadnej maseczki, którą mógłbym zastosować, żeby prowadzić oddech zastępczy, to nie robimy oddechu zastępczego. Będziemy po prostu uciskali cały czas klatkę piersiową. Ok? Czyli jeszcze raz przypomnę, nie masz maseczki, nie masz jak zabezpieczyć siebie przed kontaktem z wydzielinami potencjalnymi z ust poszkodowanego, to po prostu uciskaj klatkę piersiową. Ok. Przypominam, pozycja, tempo uciśnięć, to jest 100-120 uciśnięć na minutę, głębokość 5 do 6 cm. Uciskamy klatkę cały czas, aż do momentu, kiedy przyjedzie zespół ratownictwa medycznego i Was zmieni i powie, dobra, teraz my. Ewentualnie nie będziesz miał już sił i sam za chwilę będziesz potrzebował pomocy, lub przy uciśnięciu poszkodowany Ci powie, nie dotykaj mnie, bo mnie boli. Genialnie, wtedy odzyskał funkcje życiowe. Jeżeli ruszy ręką, pojawią się jakiekolwiek oznaki krążenia, przerywamy. No to do dzieła. Staraj się uciskać klatkę piersiową w równym rytmie. Palce trzymaj ku górze, żeby minimalizować ewentualne uszkodzenie, czy też połamanie żeber. Staraj się trzymać równy rytm. Tak, zgadza się, jest to męczące. Dlatego najbardziej efektywne uciskanie klatki piersiowej jest wtedy, kiedy ktoś cię zmieni po 2 minutach. Ale też wiemy, że nie zawsze ktoś jest, dlatego uciskaj tak długo, na ile starczy ci sił.
Dokładnie. Nie robię oddechów, ponieważ nie mam maseczki. Dlatego moje czynności polegają w tym momencie tylko i wyłącznie na uciskaniu klatki piersiowej i czekaniu na zespół ratownictwa medycznego. Prawda, że to jest proste? Wystarczy uciskać klatkę piersiową. Drugi wariant. Troszeczkę sobie tutaj ułatwimy. Mamy dostępną maseczkę. Na przykład maseczka taka typu CPR. Pozwolę sobie położyć na poszkodowanym, żebyście lepiej widzieli. Lub maseczka taka właśnie w bryloczku, która również służy do prowadzenia oddechu zastępczego. Zaczniemy sobie od tej maseczki mniejszej. Ten zawór wkładamy do ust poszkodowanego i jednocześnie nie mamy kontaktu z ustami poszkodowanego. Żeby wykonać oddech zastępczy, w tym przypadku musimy pierwsze udrożnić drogi oddechowe, a drugie zatkać nos, bo jeżeli nie zatkamy nosa, to powietrze ucieknie nam nosem. Wykonujemy raz, dwa. Dwa oddechy. Nie robimy tego gwałtownie. Nie wdmuchujemy jakiejś wielkiej ilości typu <gasps> bo to nie o to chodzi. Masz tylko dwie próby. Jeżeli raz uniosła ci się klatka piersiowa, drugim razem ci się nie uniosła, nie poprawiaj tego oddechu. Od razu przejdź z powrotem do uciskania klatki piersiowej. To jest taka prosta maseczka. W momencie, kiedy pacjent zwymiotuje, to ten zawór nie pozwoli, żebyś dostał tą treścią w twarz. Dużo bezpieczniejsza jest maseczka, która jednocześnie obejmuje i usta, i nos. Mankiet wypełniony powietrzem bardzo fajnie uszczelnia tutaj właśnie usta i nos, tak żeby powietrze się nie wydostało poza. Udrożnij drogi oddechowe, dociśnij dobrze maseczkę do ust i nosa poszkodowanego, a następnie wykonaj dwa oddechy. Raz i dwa. Okay? Czyli tak wykonujemy oddechy zastępcze. Pokażę Wam to teraz w całości z użyciem maseczki.
Zapnę naszego poszkodowanego, żeby pokazać Wam to od samego początku i dodamy nowy element, czyli element, kiedy nie mam nikogo w pobliżu i sam muszę wykonać numer alarmowy po to, żeby przyjechał zespół ratownictwa medycznego. Słuchajcie, w dobie telefonów komórkowych każdy ma przy sobie telefon, więc w momencie, kiedy wiemy, że nasz poszkodowany jest nieprzytomny, czyli wiemy, że będzie potrzebny zespół ratownictwa medycznego, wybierz numer 112, połóż sobie telefon przed sobą, zostaw na głośno mówiącym i wykonuj czynności, które mamy. Dobra? Po kolei. Halo, co się stało? Otwórz oczy. Nie odpowiedział. Niech mi ktoś pomoże, niech ktoś tutaj przyjdzie. Nikogo nie ma, nikt mnie nie usłyszał. Numer 112, zestaw głośno mówiący, lecę dalej. Sprawdzam oddech. Przez 10 sekund nie widzę, nie słyszę, nie czuję. Oznak krążenia nie widzę. Dyspozytor w tym momencie odebrał telefon, przekazuję mu informację zgodnie z jego pytaniami, a ja od razu biorę się za uciskanie klatki piersiowej. Tak, osoba nieprzytomna, dokładnie tak pod tym adresem zacząłem uciskać klatkę piersiową. W tym momencie straciłem rachubę czasu i ilości i nie wiem, czy ucisnąłem 30 czy 25 razy. Nie szkodzi. Oczywiście stosunek jest 30 do 2, ale jeżeli w tym momencie pomyliłeś się, zakładaj, że zrobiłeś 30. Załóż tą maseczkę, odchyl drogi oddechowe. Raz, dwa, kontynuuj uciskanie klatki piersiowej. Raz. I tak to właśnie wygląda. Czyli jeżeli mamy, podsumowując, stosunek uciśnięć do oddechów to jest 30 uciśnięć, 2 oddechy. Jeżeli nie masz maseczki, to wykonujesz cały czas uciśnięcia klatki piersiowej. Jak długo? Do momentu przyjazdu zespołu ratownictwa medycznego i zmiany przez nich, do momentu, kiedy nie masz już sił, do momentu, kiedy przywrócisz funkcje życiowe, albo zmieni się sytuacja i twoje bezpieczeństwo jest narażone. Wtedy przerywamy. Czy samo uciskanie klatki piersiowej ma jakieś efekty? Oczywiście, że ma. Więc uciskaj tą klatkę piersiową. Oddechy wykonuj tylko i wyłącznie wtedy, kiedy twoje drogi oddechowe, twoje usta są zabezpieczone, masz przy sobie maseczkę, tylko wtedy prowadź ten oddech zastępczy.
Więcej szczegółów dowiecie się oczywiście bezpośrednio w części praktycznej na szkoleniach, gdzie będziemy dokładali różnego rodzaju elementy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, pytajcie instruktora prowadzącego, na pewno Wam wszystko wyjaśni. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.